Korony. Konfederacji Korony Polskiej, współtworzącej Konfederację Wolność i Niepodległość. Korona wykonała 400% normy z jednego mandatu w kadencji dziewiątej. Wchodzimy w kadencję dziesiątą, dysponując w Państwa imieniu i z Państwa woli, nasi szanowni drodzy wyborcy, dysponując już 4 mandatami poselskimi. Wraz ze mną prezes Włodzimierz Skalik, prezes Roman Fritz i pan profesor Andrzej Zapałowski, którego mandat jest już drugim mandatem dla Konfederacji i dla Korony na Podkarpaciu. Włodzimierz Skalik z Opola wszedł do Sejmu przebojem, dokonując tego przewrotu kopernikańskiego, jakim jest wyeliminowanie mniejszości niemieckiej z ław parlamentarnych, co z całą sympatią i szacunkiem dla wszelkich mniejszości było przecież i pozostaje aktem nierówności wobec prawa. Roman Fritz z Rybnika. Szanowni Państwo, oddaję głos moim kolegom, wraz z którymi współtworzyć będziemy, mam nadzieję, klub poselski Konfederacji Wolność i Niepodległość, mając tę zdolność tworzenia koła parlamentarnego, będziemy tym kołem póki co nieformalnie, więc możemy się umówić, że tworzymy raczej kwadrat niż koło 4 posłów Korony w klubie Konfederacji w Sejmie Rzeczpospolitej Polskiej dziesiątej kadencji. Bardzo proszę, panie profesorze.
Szanowni Państwo, przede wszystkim jako poseł drugiej kadencji, ponieważ byłem posłem w trzeciej kadencji Sejmu, wtedy także w ramach akcji wyborczej Solidarność tworzyliśmy klub Koło Nieformalne KPN-u i tak samo dzisiaj w ramach klubu Konfederacji jesteśmy lojalnym członkiem klubu Konfederacji Wolność i Niepodległość, a jednocześnie mamy swoją podmiotowość jako Konfederacja Korony Polskiej, ponieważ poważne partie mają także różne frakcje w jedności, więc będziemy współpracować z naszymi kolegami, jest nas 18 i myślę, że będziemy realizować te cele, które obiecaliśmy, do których zobowiązaliśmy się przed naszymi wyborcami. Dziękuję bardzo.
Pan poseł Skalik.
Szanowni Państwo, w uzupełnieniu tego, co powiedział prezes poseł Grzegorz Braun, chcę powiedzieć, że te 4 mandaty zostały zdobyte w 4 spośród 6 okręgów, którymi dysponowaliśmy jako Konfederacja Korony Polskiej. Dysponowaliśmy na pozycji lidera danej listy, więc można powiedzieć 2/3 tego potencjału, który mieliśmy do dyspozycji, wykorzystaliśmy. Dziękujemy w tym miejscu wszystkim tym, którzy nam zaufali i zdajemy sobie sprawę, zapinamy pasy, bo będzie jazda bez trzymanki. Dzisiaj mieliśmy konferencję w sprawie zmiany ustroju Unii Europejskiej. Tak, to Konfederacja wyraża wolę i optymizm w tym, że my odbieranie suwerenności Polsce, my ten proces zatrzymamy, powstrzymamy, a jak również cofniemy wszystkie te niekorzystne decyzje, jakie już zostały podjęte przez niby propolski rząd, rząd Zjednoczonej Prawicy. Zdajemy sobie sprawę, że czeka nas bardzo trudna kadencja, bo oprócz procesów zmiany ustroju Unii Europejskiej rysują się również inne bardzo ważne działania. Mam na myśli chociażby w maju przyszłego roku zostanie zakończony proces przygotowania nowego traktatu przez WHO, traktatu antypandemicznego, który również w dużym stopniu będzie odbierał suwerenność Polsce, suwerenność narodowi polskiemu. Będziemy się temu stanowczo sprzeciwiać. No i jak zawsze deklarujemy, że Konfederacja Korony Polskiej będzie największymi patriotami Konfederacji Wolność i Niepodległość. Dziękuję bardzo.
Pan prezes Fritz.
Szanowni Państwo, jak widać na naszych obliczach, widać przede wszystkim doświadczenie oraz miłość do ojczyzny. Jak powiedział mój przedmówca, rzeczywiście jesteśmy liderem, jeśli chodzi o postawę patriotyczną w naszym Sejmie. Na to liczymy, z tej ścieżki nie zejdziemy. Deklarujemy naszą wielką pracę dla ojczyzny. Tutaj reprezentowani jesteśmy jako przedstawiciele, posłowie ziemi przemyskiej, rzeszowskiej, rybnickiej oraz opolskiej, ale na tym nie koniec. Zapraszamy wszystkich patriotów z wszystkich polskich okręgów. Zapraszamy Polonię do wspólnego działania, do wejścia na nasz pokład, na pokład Konfederacji Korony Polskiej. Szczęść Boże!
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, Korona w Konfederacji zawsze na straży własności, wolności i bezpieczeństwa Polaków, zawsze w polskim interesie narodowym, na straży polskiej racji stanu. Bardzo dziękujemy za to zaufanie, za to zaangażowanie w kampanię wyborczą Korony w Konfederacji, co zaowocowało tak, jak na nasze skromne siły, spektakularnym efektem. Dziękujemy i prosimy o jeszcze, bądźcie z nami po to, żebyśmy wspólnie mogli zadbać o to, by państwo polskie pozostało polskim, by Najjaśniejsza Rzeczpospolita pozostała państwem narodu polskiego, a nie landem eurokołchozowym, nie Republiką Sowiecką, nie stanem amerykańskim, nie Ukropolem, nie Ukropolinem. To jest Polska i niech tak zostanie. Dziękujemy za uwagę. Pytań nie widzę, nie słyszę. One się, mam nadzieję, nasuną w miarę rozwoju sytuacji, a jak zaznaczył prezes Skalik, będzie się działo, szanowni państwo. Dziękujemy. Z Panem Bogiem.